Uważajcie na swój wózek podczas podróży. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, żeby nigdy nic się nie stało, ale nam się stało i nauczeni tym doświadczeniem dmuchamy na zimne. Co robimy? A jeszcze jedno, no wózek aktywny. Jedno koło kosztuje prawie 2000 zł. Zostało uszkodzone w drodze powrotnej, całe szczęście. Wiele lat temu. Nie ma problemu. Przewoźnik zapłacił odszkodowanie, ale po co, co nam z odszkodowania, kiedy jedziemy do danego kraju, chcemy zwiedzać, a tu bez koła jak bez ręki, znaczy jak bez nóg obu. Nic nie zrobimy. Co my do tej pory robiliśmy? Zawsze braliśmy koła, odczepialiśmy koła i braliśmy je na pokład. W większości przypadków nie było problemu. Personel się zgadzał. Raz mieliśmy takie ścięcie, bo się pytała kapitana, my powiedzieliśmy nie. Albo wchodzimy z kołami, albo po prostu będzie afera. Tym bardziej, że zawsze mówiliśmy, że już raz mieliśmy taki traumatyczny przypadek. No i wtedy braliśmy na pokład. Jest to duży stres, bo to zawsze. I słuchajcie, zawsze możecie użyć takiego argumentu, że już taka przykra sytuacja się zdarzyła i chcecie mieć komfort psychiczny w podróży. Następna jest sprawa, teraz odkryliśmy, że jest taka opcja, można sobie dokupić dodatkowy bagaż w tym luku bagażowym, nad którym siedzicie. Gdybyście mieli mieć 100-procentowy komfort psychiczny. My, słuchajcie, lecieliśmy z załogą polską, w większości polską. Nie było najmniejszego problemu z zabraniem kół na pokład, pomimo tego, że wszystkie miejsca były zajęte. Miejsca na nasze koła znalazły się. Przywitał nas niesamowicie miły steward. Żona wchodzi z tymi kołami, z tymi bagażami, pyta się o pozwolenie, on mówi, że nie ma problemu, a zapytał się, a pompki pani nie zapomniała? Słuchajcie, taki niesamowity steward był podczas podróży, wulkan humoru. Między innymi sprzedał nam niesamowite powiedzenie: nie spać, zwiedzać, konsumować. I to jest nasze hasło przy zwiedzaniu Hiszpanii, gdzie jest bardzo intensywny czas. Dzisiejszy odcinek nagrywam w hotelu. Odpoczywam, bo jestem nieźle ściachany.